Cześć, jestem Olga. Chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować, jak poprawnie pływać na supie oraz pokazać, że jest to naprawdę banalnie proste i nauka zajmuje około pół godziny. Zgodnie z przepisami wymagane jest posiadanie kapoku na pokładzie, ale my zalecamy go mieć cały czas na sobie. Jak ustawić wiosło? Odblokowujemy je. Nasz nadgarstek powinien znajdować się mniej więcej na tej wysokości, tak aby łokieć był nieco ugięty. Po ustawieniu wiosła zapinamy sobie linkę do nogi. Zabieramy wiosło i bierzemy supa w ten sposób. Wchodzimy do wody mniej więcej do poziomu naszych kolan, ponieważ z tyłu mamy finy, które mogą zahaczyć o dno. Kładziemy wiosło na środku deski, tak aby ją stabilizować i wchodzimy na deskę na jej środku. Na początku zalecamy popływać na kolanach, tak żeby oswoić się z deską. Po oswojeniu się z deską powoli wstajemy na nogi i prostujemy się, ponieważ tak jest pływać łatwiej. Wiosło należy trzymać prosto i zagłębiać je całkowicie w wodzie, zagięciem do przodu i wiosłować tuż przy desce. Zawracamy wiosłując w przeciwną stronę. Albo odpychając wiosło od deski. Jak widzicie, pływanie na supie jest banalnie proste, a dostarcza naprawdę wielu radości. Mamy u nas w bazie dwa takie supy i możecie je u nas wypożyczać.